Niezbędnik Belli to pamiętnik, notatnik i kalendarz w jednym. Dostępny na bellastaj.pl, gdzie znajdziesz też wiele, wiele innych epickich produktów. Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ze mną jest Vito.
Yo, siemanko, z tej strony Vito.
I dziś jesteśmy w Robloxie, jest to gierka Frosty Mountain, czyli jak to Vito, co to znaczy?
W Robloxie. W Robloxie.
W Robloxie! Przed chwilą mówiłam w Robloxie i postanowiłam jeszcze raz się przywitać. No, ta gierka to są takie jakby zamrożone góry, albo, no wiecie, tak to można...
To jakiś kemping chyba, nie?
Tak, to jest coś w stylu kempinga i tutaj ze mną jest drugie wcielenie Vito właśnie, stoi koło mnie. Więc mam nadzieję, że filmik wam się spodoba, bo takie wam się podobają. Jeśli tak, to zostawcie 10 tysięcy łapeczek do góry, subskrybujcie kanał, dzyndzolcie dzwoneczkiem i wpadajcie oczywiście na bellastaj.pl. A my lecimy!
.pl.
.pl I musimy iść, Vito, do takiego No już myślałam, że pojedziesz beze mnie.
Jestem już. O. Ha, ja nie siedzę z tobą.
No i bardzo dobrze. Jest tutaj nas dosyć sporo, więc spoko, czyli historyjka będzie bardzo zaludniona, chciałam powiedzieć.
Bo... Widzisz, z tobą nikt nie chce siedzieć. Bo cię nikt nie lubi.
Bardzo dobrze. O, widzisz?
O.
Jest! Siedzi ze mną.
Bez sensu.
Okej, tylko teraz jestem ciekawa, bo chyba brakuje jeszcze jednej osoby, abyśmy mogli pojechać, więc jak już dojedziemy na miejsce, to się zobaczymy. Okej, dojechaliśmy na miejsce.
Dojechaliśmy.
I co tutaj się dzieje? Okej, jest...
Jest gościu jakiś.
Nie, to jest pani chyba. Tori to chyba jest...
To chyba gościu.
Nie, to chyba jest pani. Ona będzie naszym takim przewodnikiem po właśnie naszej tutaj wycieczce w górach.
Pani, niech pani się posunie.
Zobacz, i ona jest specjalnie tak nawet ubrana, wiesz, przygotowana.
O. No a my nie ubrani jesteśmy i co?
A my właśnie nie.
O, ja idę tutaj.
Tutaj jest nasza właśnie taka baza, mamy swoje namioty, no i spędzimy tutaj noc, a później naszym...
<clears throat> A gdzie się wspinamy na Everest?
No właśnie naszym celem jest zdobycie tej Frosty Mountain, wiesz? To nie jest Everest, tylko Frosty.
To jest Everest chyba.
Nie, to nie jest Everest.
To jest Everest.
A wy teraz dajcie znać w komentarzach, czy wy byliście w górach, bo bardzo mnie to ciekawi. I ja...
Ja nie byłem nigdy.
Ta, ty nie byłeś.
Ja nie byłem nigdy w górach, człowieku.
Byłeś w górach, Vito. Więc każdą taką odpowiedź zaserduszkuję oczywiście.
W jakichś malutkich takich chyba.
No i dobra. I przed tym wszystkim musimy iść... Czekaj, musimy zrobić dwie rzeczy, bo ty tu gadałeś i ona też, ja nie wiem, o co chodzi.
Co, latarnie?
Mamy znaleźć latarnię. Gdzie jest latarnia? Czy ktoś już ma tą latarnię? Okej, mamy latarnię.
No tu leży.
I teraz potrzebujemy coś. Kantin. Co to znaczy? To nie jest coś a propos jakiegoś jedzenia czy coś? Chodźmy i szukajmy. Ty, coś tu jest, dobra, w takim dymku.
<clears throat> Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
To może jest ten taki pojemnik z wodą czy coś.
Wpadłem gdzieś do dziury, o nie.
Okej, mamy te dwie rzeczy, czyli teraz możemy iść w góry.
O! Idę, wspinamy się!
Bardzo jestem ciekawa, jaka nas tutaj przygoda czeka, bo coś podejrzewam, że nie będzie tutaj tak kolorowo, wiesz.
Uhu! Jestem drugi.
A ja jestem gdzieś przy końcu, ale dobra, okej.
To mój namiot.
Jestem. Jestem też. Jest fajnie.
Co to za dziwne...
A gdzie ta Tori? A tu, zobacz, Tori sobie siedzi.
Ktoś tu dziwny był taki. Jakieś ma długie nogi ta dziewczyna. Jedna.
No trudno. Ma,
O, ja wchodzę wyżej jeszcze.
Nie, nie wchodźcie!
Ja wchodzę wyżej.
My tutaj musimy zostać na noc, ona tak mówi.
Nie, możemy wejść wyżej, patrz.
W tych namiotach.
Wow, ale wysoko.
Okej, dobra. Musimy, Vito, się nawet jakoś podzielić. Jak śpimy, bo jest nas tu dużo.
Woohoo! Ja zeskakuję z góry, uwaga.
A są dwa namioty. Nastała noc!
Woohoo!
A wy skaczecie i nic teraz nie widzicie, bo jest ciemno. O, patrz. Patrz, jaka noc! Ty, śnieg pada!
O, nie, śnieg pada, ja się chowam.
To sztorm! O nie, o nie, chowam się! Ej, dobra, okej.
Burza śnieżna.
Tak, burza śnieżna, musimy uważać.
To ja idę do tego namiotu.
No Vito, nie chodź teraz, jak jest burza śnieżna. Ja muszę troszeczkę wyjść lekko, żeby wam pokazać, co się ogólnie dzieje.
Ale dlaczego? O!
Aha! Patrz!
O, tory zniszczyło!
Patrz, taka kula się aż, wiesz, uformowała.
Kula, lawina była chyba.
No i ją zmiotło normalnie w dół. A temu gościowi obok się nic nie stało.
To nieźle.
No to super. Ej, ale to był nasz przewodnik. I co teraz my zrobimy?
No nie wiem właśnie. To ja...
Ja będę przewodnikiem.
Oła! Ty bije coś tu.
Bije? O nie, o nie.
To jest śnieg chyba.
Dobra, musimy... Ej, musimy gdzieś iść, ale gdzie my idziemy?
No ale gdzie mamy pójść, jak ja nie mogę iść? Bo tu, patrz, zabiera życie.
Ej, bije śnieg! O, nie ma już namiotu! O, o, musimy biec!
O nie, dobra, tam coś jest, tam coś jest.
Ej, wykrzyknik, wykrzyknik niebieski. Dobra, biegnijmy.
Oła, oła.
Na razie mam HP zielone.
Czy ja zdążę? Oła, oła, oła.
Cave, cave.
Jest cave jakiś, dobra. Wow, udało się, dobra, jestem w cave'ie.
Wow. Dobra, super, ale ciekawe, czy wszystkim nam się udało. No, dużo nas jest nadal.
We made it.
Dobra. Okej, czekamy, co tutaj się będzie działo.
O nie, zasypało nas chyba.
No właśnie, patrz, zablokowało!
O ja, zasypało nas.
Tędy weszliśmy, już nie mamy tego wyjścia.
No to nieźle. Dobra, teraz tu musimy iść.
Oho. I co teraz zrobimy?
Wow, uwaga, uwaga, bo tu jest
Dobra, mamy iść tędy.
obby.
Okej. No taki parkour trochę.
Obby.
Obby parkour.
Obby parkour.
Uwaga, dawaj dziewczynko. Dawaj, dawaj. Nie jest na czas, więc na spoko...
O, tu uwaga, bo tu spadają z góry te.
Co? Zamroziło mnie!
Jakim cudem?
Ty! Ale mam, słuchajcie, robuxy.
A ja nie wiem, co się teraz stało.
Ale sprawka! Widziałeś to? Normalnie szliśmy?
Dlaczego? A dlaczego cię zamroziło?
Nie wiem, szliśmy i nagle taki ten... Takie coś leciało.
Ej, tu ludzi pozamrażało, zobacz.
Pozamrażało, widzę. O, jedna dziewczyna już padła.
Oho, ktoś padł.
Ale miałam farta. Ty po prostu pierwszy przebiegłeś.
Popatrz, tu zamroziło tych ludzi w ogóle.
Widzę, jeden gościu, drugi gościu. No i patrz, i tutaj też minęliśmy gościa, który jest ten.
Zamarzli tutaj. Na śmierć.
O, mamy wziąć torcza, mówisz.
O, dawaj, dawaj.
Okej, weźmy torcze.
Możemy tutaj... O, ja mam to.
Masz? Ja też mam, każdy ma w takim razie.
Dobra.
No i musimy odmrozić, ale tu się pokazał ten wykrzyknik, więc zróbmy to tutaj.
Ale co my mamy zrobić? Odmrozić? No. A, tam trzeba odmrozić kogoś.
Tak, zapaliłam, okej. Ale musicie, słuchajcie, mi pomóc, bo ja sama to wiesz.
No ja próbuję. O! Odmraża się!
Ale nie musisz klikać!
Bo ty non stop wtedy ją zapalasz, a tak ona...
Odmraża się.
Okej.
Hehe.
I co? Przecież odmroziliśmy ciebie.
Halo, panie.
O, jest, dobra.
O, jest, żyje.
Upadł.
Siema.
Jest fajnie. Ja zostawię zapaloną, aby było mu cieplej. Okej, on nie wie, o co chodzi, co tutaj się wydarzyło.
Jak on nie wie? Jak on nie wie, jak on tu był, to musi wiedzieć.
Jak to nie wiesz? A tu też jakiś przewodnik, bo patrz, jak jest ubrany.
No tak.
O, dobra.
Jeszcze tu jest dwóch ludzi do odmrożenia, ale się nie da ich.
No wiem, musimy to właśnie wyjaśnić, co tutaj tak ich, no, Frozen Vito, wiesz, o co chodzi, nie?
No wiem, co ich zamroziło.
Zamroziło. Dobra, on pamięta, że coś się zbliżało do tych, ich, do tej bazy, no i zamroziło tych przyjaciół.
Jakaś dziwna postać. Jakaś dziwna postać.
Dziwna postać.
O, idziemy ich odmrozić.
Tak, okej, możemy odmrozić twoich przyjaciół bez problemu.
Dobra, ja to zrobię.
Dobra, idę wam pomóc, a ty tego odmrażasz, to ja ci pomogę, aby było szybciej.
Uhu. Pyk, ja już go odmroziłem.
O, fajnie! A tutaj ten? Też? Pokażcie go.
Już też. O, żyją.
O, jest! Ruszają się.
Żyją, żyją.
Jest fajnie, ale zostawiam nadal pochodnię zapaloną.
Thanks for helping.
O, no problem.
<laughs>
<laughs> Explorer, no problem. Dobra, co teraz się wydarzy?
Okej.
Ej, coś się ściemniło.
Coś się ściemniło.
Ale nie ma nocy, nie? O nie, dobra. Ty, to był potwór! On twierdzi, że to był potwór. I potwór!
Protwór lodowy!
I on, ten, to wszystko właśnie zamroził.
Lodowy protwór. No.
Dobra, widział go.
Jak teraz się dostać na górę?
Ale nie, bo my musimy rozwikłać, Vito, tą sprawkę.
Musimy wejść wyżej.
Czyli oni mają taki pomysł,
No idziemy za nim. Tak, idziemy za nim.
że musimy tego potwora, teraz musimy zagłosować.
Dawaj, tak, tak, tak.
Dobra, okej, będzie to pewnie niezła przygoda. Zagłosowałam na tak.
Ja idę za potworem.
2 sekundy.
Ja jestem odważny.
I co się teraz wydarzy? Ja w ogóle jestem źle przygotowana na te góry, bo jestem w jakiejś krótkiej sukieneczce.
Ja jestem bardzo dobry. Ja mam czapkę przynajmniej nawet.
No, ty jesteś cieplej ubrany. Okej, zdecydowaliśmy wszyscy, że idziemy do potwora. Do potwora. O, do potwora idziemy.
No. Ale gdzie mamy iść?
Ale gdzie musimy iść? Powiedzą nam panowie. No dobra, Vito. To nie będzie trudne. Dobra, idziemy? Idziemy? Gdzie mamy iść?
Nie będzie trudne, bo mamy ogień. Idziemy. Nie wiem gdzie, ale wydaje mi...
Powiedzcie nam.
Nie, tu zablokowane.
Okej.
Za przyjaciółmi jego?
Aha, czyli my mamy iść, a oni tutaj zostaną? Ej, to jest trochę nie fair.
A, dobra, okej.
Co ty nie co powiesz?
Na dole, a.
Mamy, ale mamy ścieżką.
Na dół, na dół.
Nie na dół.
Na dół, down the path.
No wiem, że dał, no ale tam też jest ścieżka.
Że jest kopalnia tutaj.
No dobra, to idźmy, niech będzie.
Jest.
Jest kopalnia?
Jakaś kopalnia chyba, ale my stąd przyszliśmy, tak mi się wydaje.
O, jest kopalnia. Chodźcie tamtędy w takim...
Ale oni poszli na... Ej, nie, na górę.
O, jest wykrzyknik.
Dobra, idziemy tam.
Mówiłam? Mówiłam? Ja coś się wypowiedzieć dzisiaj nie mogę, ja nie wiem.
To jakieś dziwne. No nie wiem, właśnie te...
Jakiś protwór, jakiś krzyknik.
O, można tu przejść, dobra.
O, ja idę tędy, ja nie idę ścieżką, a co tam?
O ty cwaniaku.
Ogólnie w górach trzeba chodzić ścieżkami, żeby nie było.
No właśnie.
No ale, wiecie, ale ja sobie idę teraz tak. I wcale szybciej nie idę, bo coś tutaj się nie da szybko skakać, więc dojdziemy pewnie tutaj wszyscy razem.
Jak to nie? Szybciej ode mnie chyba. O, jest! Jest cave.
Dobra, pyk, jestem!
Ja wchodzę tu.
O, cave. No i fajnie.
O, dobra. Coś się dzieje znowu.
Trochę tu ciemno, więc spoko, że mamy te latarnie. No dobra.
Okej. Spooky jest tu strasznie.
Straszne.
Dobra, tam co wy, ja się nie boję.
Uuu, ale my idziemy na dół. Patrz, znowu jakaś podpowiedź.
Jest.
Okej.
Jak Tori, jak ją zmiotła lawina, człowieku.
No ale może jest nią do...
Do gdzie ją do jaskini zmiotło?
Okej. No nie wiadomo, musimy to sprawdzić.
Wow, jedziemy!
Ej, co ty?
Ja jadę!
Vito, czyli musimy te...
Na tym!
Ej, ja też chcę.
Wow, jakie picko!
O jest! Jadę też! Ale fajnie!
Tu fajny w Hugo tak było.
No, Fugo, tak było. Ej, bo ja przeczytałam na szybko, że tu musimy wykorzystać Minecrafta, a tu Minecraft był, a nie Minecraft.
Bella jedzie.
A jestem! Cześć!
Uhu, dobra.
Fajnie, że na mnie czekaliście. Gdzie 50 sekund, ale co? Jakiś quest.
No, wszyscy muszą zjechać.
Tu się nie da ten. Tu się nie da.
No nie, musieli zjechać wszyscy.
No to mnie straszycie, ale wszyscy czy nie?
No nie, nie zjechali chyba jeszcze.
Aha, ale patrz, 4 osoby tylko przetrwały. Jakim cudem tylko 4 osoby? Czyli jesteśmy wszyscy, Vito.
Nie wiem. Wszyscy, no to czekamy teraz.
Ej, bo tu można iść. Nie wiem, o co chodzi. Ej, patrz, tu są jakieś guziki. A ja schowam tą.
Co?
Ty, można zapalać.
I co tu się dzieje?
Ej, czekaj. Bo coś nawciskałeś.
Zapaliliśmy wszystkie.
Ty, jest coś tu przejście!
A, otworzyło się.
A widzisz?
Jest diament.
Ej, wzięłam? Tak, kryształ.
Mój diamencik.
I mam tą. A tu?
Lawa.
Lawa! Ale jej.
Dobra, okej.
Ty. Przejście za lawą! Chodźcie za lawę!
Tak? Przejście tu?
Szybko, za lawę! 3 sekundy! No dawajcie! 0 sekund! Jest? Dobra.
Secret base jakaś.
No secret base. Ej, nieźle. Bo ja chciałam tylko podejść do... Ej!
Ale to my wróciliśmy tu, to my już to zrobiliśmy.
Cofnęło nas.
Dobra, idziemy jeszcze raz.
Cofnęło nas. O co chodzi? Dobra, idźmy jeszcze raz. Ty, bo ja ten...
Wow, tu jest sekretna baza jakaś, ale co z tego?
Powciskałam? Udało nam się niechcący to zrobić. Dobra, jesteśmy w tej bazie. Zapalę, bo tutaj troszkę nic nie widać.
No właśnie nie wiem, czy coś tutaj
Patrzmy. Tu są jakieś światełka.
mamy zrobić, czy nie?
Tu są takie rzeczy.
Czy może gdzieś tam dalej jest zejście w ogóle?
Tu się da wskoczyć.
Czekaj, Bella, patrz.
Ej, tu się coś zaświeciło.
A tutaj nie ma nic czasami?
Ej, można tu wejść?
Czekaj.
O co chodzi? Ty, można się potem...
A tutaj nie można iść?
Nie wiem, ale...
Ej, tutaj też można iść, Bella.
Ej, jakieś cyfry! Jakieś cyfry się wyświetliły, ale ja nie widzę nic innego.
Bella, ja poszedłem gdzieś tutaj.
Gdzie? Za lawę mam wyjść? Dobra, poszłam.
Ja tu gdzieś poszedłem.
Chyba poszłam w twoją stronę, ale nie wiem, bo ta kopalnia jest właśnie głęboka.
Tak, my tu mieliśmy iść, dobra.
Tori? Gdzie Tori?
O, tu coś jest.
Gdzie ja niby coś krzyczę, ale ja nie widzę nic.
Jest tu!
O, jest Tori!
Zamrożona!
Patrz, musimy ją odmrozić.
Odmrażamy ją.
Ej, chodź tu nam pomóż, bo tam chłopak stoi sam. Trzy osoby tylko.
Dobra. Pyk, udało się.
O nie, słabo, słabo, dobra.
Jest!
Uratowana.
Uratowana!
Ciekawe, co ona nam teraz powie.
Dość dobrze nam teraz idzie tutaj.
Thank you so much. No problem.
O, a gdzie jesteś? A tu jesteś, Tori.
Tu chcemy odmrozić teraz, bo trzeba stąd wyjść.
No dobra, ale nie wiem, czy to jest, wiesz, taka kolejność. Ona musi po prostu nam coś powiedzieć.
Mhm.
Patrz, widzisz? To ta burza śnieżna tak ją właśnie załatwiła.
No.
I tutaj się ona zjawiła.
No wiem. Przecież to widziałem.
No wiem, że widziałeś, ale wiesz, ona też musi coś wytłumaczyć. Aha, i tutaj jest jakiś ten lód, który ma tam coś w sobie.
Okej. Tu jest lawa w ogóle. Lawa się wylewa chyba, a nie.
Jakiś taki rdzeń czy coś.
Myślałem, że lawa się wylewa. No ale tam chcemy tam wejść.
No i dobra.
O!
Ale i co my teraz mamy?
Odmrażamy, odmrażamy.
Okej, możemy to odmrozić. Dobra. Robimy kolejne zadanie.
Okej, jest tutaj ten rdzeń. O, ła, coś tu bije!
Co?
Coś bije, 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 nie wchódź tu.
To on bije, ty! Widocznie on ma taką moc?
Dobra. Musimy to zniszczyć?
To jest jakiś, wiesz, dziwny ten.
Ale jak to zrobić?
Ta kula jest dziwna bardzo.
Lawa above it.
Okej, to ktoś musi się wspiąć na górę i aktywować TNT!
O ja.
Ja idę, ja idę!
Ty idziesz?
Ja idę, ja idę!
No dobra, to ja nie idę.
Ja idę, ja idę, ja muszę to zrobić.
To ty zrób to.
Ale akcja, dobra. N, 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 N.
To dawaj, Bella, ty idź, a ja nie idę.
O nie, o nie. Zabiera mi HP!
No zabiera, ale na górę się wspinaj.
HP! HP. Idę, idę, dobra.
Dawaj, dawaj.
Jestem, ciągle mi zabiera te HP.
Aktywuj to.
Ej, poczekaj, bo muszę to... Dobra, kliknęłam.
Dobra, działa.
Dobra. Powinno zadziałać.
Leci lawa.
Co się dzieje? Patrz, patrz, spadło.
Boom.
I co?
I lawa teraz spada.
I lawa będzie teraz wypływać.
I to odmrozi.
Fajnie, patrz, o już tutaj coś się dzieje.
Okej.
Ty, uda nam się. Ale ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł ogólnie.
Dobrze.
O, jestem tutaj, to dobrze.
A, wow, potwory, potwory, potwory.
Patrz, co? A, potwory!
Jak je zaatakować?
Okej, musimy je przyciągnąć do tej lawy.
Ej, tu coś jest.
Do tej lawy, Vito Tori mówi.
Aha.
Do tej lawy?
To chodź tu, gościu, dawaj ich.
Chodź tu, gościu.
Ale jak tam wskoczysz na tą lawę?
Chodź tu, gościu. A, bo tu są kamienie! Ty.
No, ej, oni już padają.
O nie. Nie, respawn, jakim cudem! Musiałam zahaczyć piętą.
Co ci się stało?
O lawę. Okej, wszystko się tutaj rozpływa, także...
Jest! Zniszczyliśmy rdzeń.
Jest, dobra robota. Ale co teraz?
Epicko.
Ej!
Jak gościu ma mało życia w ogóle.
O, faktycznie ma bardzo mało życia. Coś tu ciągle spada.
My coś ten, zawala się ta, musimy uciekać.
Tak, i musimy uciekać. A tutaj ja widzę jakiś ten wykrzyknik.
Ale gdzie? Tutaj. Dobra, to idziemy do tej naszej sekretnej tej bazy.
Tak?
Dawaj, dawaj.
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Na pewno, dawaj. Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
A czy może w ogóle mamy stąd jakoś wyjść? Ale nie, bo tam nam zablokowało przejście.
O ja!
Tu się idzie.
Co tu się...
Ej, co to?
Jak to przejść?
Bo to już tu zalało?
Dobra, obi.
O nie, znowu.
Pyk, pyk, pyk.
Czyli my zaraz pewnie zostajemy we dwójkę.
No, tak mi się wydaje.
Bo ten chłopak, ja nie wiem, czy on przeżyje to. Okej, po linie.
O, ciężko było, ale się udało.
Dobra. Ej, ty, bo nie mogę.
Gdzie teraz?
Okej, dobra, jestem.
Hop.
Nic nie widzę, nic nie widzę.
Nie, o ja, ledwo się udało, ale udało się.
A tu jest jakiś kamień. Ej, bo tu jest tak ciemno, że tu czasem mało co widać.
Jestem, dobra.
Okej, dobra, Tori.
Jest, gościu też przetrwał.
Tak? Super!
Jest, udało się.
I Tori też wyszła.
Czy to wszystko?
Mam nadzieję. Okej.
Tak, ona by była tam uwięziona, jakbyśmy jej nie uratowali.
No, to dobrze, że ciebie uratowałeś.
Co, teraz zeskakujemy z tej góry chyba. Albo idziemy wyżej.
Nie wiem. Zobaczmy.
Should we complete or climb to the top? Idziemy na górę.
Czyli co, kończymy to wszystko wyprawą na górę?
Idziemy na górę.
No dobra, okej.
No, idziemy. Dawajcie.
Niech będzie. Ja czekam na Tori, ja nie idę sama. Tak jak ty tam chodzisz.
Ja idę sam.
Tak, zgodziliśmy się. Czy zabierzesz nas teraz na górę? No dobra.
We chose to finish the climb to the top. Yes.
Okej, idziemy na górę?
Idziemy, idziemy.
Idziemy, Tori? Chodź, Tori.
Zobaczymy, co ona wymyśli.
Ej, bo no właśnie, bo nie możemy jeszcze iść. O, już możemy. Okej, musimy się śpieszyć.
Nie, nie możemy jeszcze. Przed zachodem słońca musimy zdążyć.
A, no, tylko dotąd mogę przyjść. Okej. Czyli co, już tam się znajdziemy? Ale przejścia tu są takie epickie, trzymające w napięciu w ogóle.
No. Dobra, idziemy.
Aha, o, drabiny nagle się pojawiły.
Hurry up to the top. Woohoo!
Idziemy, idziemy, śpieszymy się bardzo.
Lecimy na samą górę.
Co to za pomarańczowy kamień?
O, namiot jakiś zniszczony.
A, to namiot!
Ale jest!
Jest flaga!
Jest góra. Jest.
Czyli dobra, patrz.
Jest! Udało. A dlaczego jak ja byłem pierwszy?
A czemu on? Jak on był na dole? Pa, jaką on ma twarz śmieszną w ogóle.
Ja byłem pierwszy. <laughs> O nie.
O ja, patrz, zachód.
Co się dzieje? Zimno.
Patrz, ciemno.
Ciemno.
Ej, czerwone niebo było przez chwilę. Co to oznacza? Oni mieli inne miny!
Nie wiem, co się stało teraz.
Oni teraz się dziwnie patrzą.
Zobaczmy, co tu się wydarzy.
Patrz. No dobra.
Co? Koniec, wygraliśmy.
Mamy odznakę, ale może coś tutaj się zadzieje?
Mamy odznakę. Wiktory. Nie, na pewno są inne rozwiązania, bo jak się wybiera pewnie coś innego, to się wybiera coś innego, ale nam się udało.
O, patrz. Tak! I wtedy może być jeszcze jakiś może stwór, co?
<clears throat> Myślę, że nie.
Chociaż były już stwory.
Myślę, że wygraliśmy na luzie.
Ej, no to fajnie by było, jakbyśmy wygrali. Tak, wygraliśmy!
Juhu, udało się.
Super! No to słuchajcie, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, a jeśli zostawicie dużo łapeczek, to możemy sprawdzić inne jakieś zakończenie właśnie tej gierki. Więc subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i wpadajcie na bellastaj.pl, a my się z wami żegnamy i widzimy się niedługo w nowym odcineczku.
Trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa!